Chantel, a ty daj? Dobra, dam. Za moment wam coś ci dam. 63. Tyle szans jest wart jeden SMS, który możecie wysłać pod 7312 o treści Vox. Koszt takiej wiadomości to 3 zł 69 groszy. Więc jeżeli do godziny 15, czyli przez następne 24 minuty, wyślecie taką wiadomość, to wasze szanse wzrosną i kto wie, może to do was zadzwonimy i się ucieszycie tak ładnie jak wczoraj Arleta.
Arletka, na święta i nie tylko na święta mam dla ciebie od Vox FM w to piękne czwartkowe popołudnie 1010 złotych.
Naprawdę?
Naprawdę.
Wow, Jezu, dziękuję.
Bardzo proszę, jaka szczęśliwa.
Mi się aż sama buzia cieszy. 7312 SMS o treści Vox. Teraz każda taka wiadomość jest warta 63 szanse, więc do dzieła.
Reklama.
RTV Euro AGD. Tylko do środy. 100 zł rabatu za każde wydane 1000 na cały asortyment. Promocja nie dotyczy przedsprzedaży usług, kart podarunkowych i premier wybranych smartfonów. Aż do 2000 zł rabatu. Odkurzacz bezprzewodowy Dyson V15 Detect Absolute. Najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką i teraz to 3199 zł. I pierwsza rata gratis na cały asortyment. RRSO 0%. Szczegóły i regulaminy w sklepach Euro i na euro.com.pl.
Uwaga, uwaga! Tylko teraz i tylko w sklepach stacjonarnych Neonet rewelacyjna oferta na produkty marki Apple. Wszystkie iPhony, iPady, MacBooki i Apple Watche aż 10% taniej. Spraw sobie oraz swoim bliskim wielofunkcyjny oraz wydajny sprzęt dostosowany do wszystkich waszych potrzeb i płać aż 10% mniej. Nie czekaj i skorzystaj już dziś. Tak, tylko teraz wszystkie iPhony, iPady, MacBooki i Apple Watche aż 10% taniej. Neonet. Porozmawiajmy o dobrych ofertach.
Marian, a co my mamy z tego, że kupujemy w Media Expert?
No jak to co, Barbara? Za wydanego tysiaka dostajemy 100 złotych rabatu.
Aha.
Teraz w Media Expert 100 zł rabatu za wydane 1000 zł. Zyskaj nawet 2000 zł na telewizory, smartfony, laptopy, IT, duże i małe AGD objęte promocją. Więcej w sklepach i na mediaexpert.pl.
Z Kikiem twoje życie jest piękniejsze. Nowość w ofercie Kik. Od dziś znajdziesz u nas praktyczne AGD marki Waves do domu i łazienki. Na przykład toster za jedyne 70 zł oraz damskie t-shirty za jedyne 20 zł. Tylko do wyczerpania zapasów. Kik. Cena mówi sama za siebie.
Gdzie wielki wybór na święta mam? W Kauflandzie. Od środy rzodkiewka złoty 50 za pęczek przy zakupie dwóch, a truskawki 7 zł za opakowanie 500 gramów przy zakupie dwóch. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Poszukujesz nowych mebli? Odwiedź salon Pade na drugim piętrze Centrum Handlowego Panorama. Teraz mega promocja na meble najlepszych polskich producentów do jadalni, sypialni, pokoju dziecka i kuchni. W ofercie także duży wybór mebli tapicerowanych. Oferujemy transport, montaż, raty i projekt kuchni gratis. Zapraszamy do salonu meblowego Pade.
Ryneczek Lidla cały rok tętni życiem. Pomarańcze deserowe, cena regularna bez obniżek 6,99 za kilogram. A teraz aż 50% taniej, 3,49 za kilogram. Tak, tylko 3,49 za kilogram. A truskawki, cena regularna bez obniżek 11,99 za opakowanie 500 gramów. A teraz 41% taniej, tylko 6,99 za opakowanie. Tak, tylko 6,99 za 500 gramów. Ryneczek Lidla, codziennie świeże dostawy.
W Play smartfony z abonamentem są taniej o VAT. Przejdź do Play i wybierz ofertę z abonamentem, a za smartfon na przykład Samsung Galaxy S23 5G zapłacisz taniej o VAT. Szczegóły w salonach i na play.pl, bo w Play płacisz mniej.
Play. Autoport po raz kolejny zaprasza na najlepszą imprezę klubową w regionie. 9 kwietnia w niedzielę wielkanocną zabierzemy Was do kolorowego Rio de Janeiro, stolicy tańca i świetnej zabawy. O oprawę muzyczną zadba czterech znakomitych DJ-ów, na czele z naszym gościem specjalnym DJ-em Mikro. Więcej informacji na Facebooku. Zatańcz z nami gorący Latino House. Do zobaczenia w niedzielę wielkanocną w Autoporcie w Gorzowie. Start o 21:00.
U nas drewno masz na pewno. Centrum Drewna Seft. W ofercie bogaty wybór drewna konstrukcyjnego, galanterii ogrodowej, podłoży ogrodowych, materiałów opałowych, saun ogrodowych, impregnatów do drewna. Atrakcyjne ceny. Sprzedaż stacjonarna i online. Centrum Drewna Seft. Gorzów, Koniawska 18. Seft.pl.
Reklama.
VOX FM Gorzów. W rytmie hitów. 101,7. 101,7. VOX FM Gorzów.
Po świętach duże utrudnienia dla kierowców, ale i pasażerów komunikacji.